Dzień dobry, witajcie na kanale Interesujące Pojazdy. Dziś trudno sobie wyobrazić europejskie drogi bez chińskich pojazdów. Marki z państwa środka jeszcze dwie dekady temu były niemal nieznane. Z impetem weszły na nasz rynek, oferując sprzęt nowoczesny, coraz lepiej wykonany i przede wszystkim tańszy od zachodnich odpowiedników. Chińczycy zalewają Europę produktami motoryzacyjnymi i nie tylko, tak jak niegdyś my, Europejczycy, staraliśmy się zdobywać ich rynek. W latach 70. i 80. sytuacja wyglądała zupełnie odwrotnie. To oni przyglądali się z podziwem naszej technice i próbowali uczyć się od takich firm jak polski Jelcz. Był to okres, gdy chińska motoryzacja dopiero raczkowała, a polska fabryka miała już za sobą liczne sukcesy eksportowe, korzystając z zachodnich licencji i doświadczenia inżynierów z Leylanda czy ZF-a. To właśnie w tym czasie doszło do niezwykle interesującego epizodu w historii polskiego przemysłu samochodowego, a dokładniej mowa o współpracy między Jelczem a Chinami, która na kilka lat stała się jednym z najważniejszych rozdziałów w dziejach eksportu polskich ciężarówek. Zapraszam Was na tę interesującą historię polskiej motoryzacji. Napiszcie w komentarzu, czy słyszeliście o tym wcześniej. Uwaga dla patronów, przygotowałem 5 sztuk książki o historii kultowego Stara. W kwocie wsparcia zawarta jest również wysyłka i list z podziękowaniami. Spieszcie się, bo liczba miejsc jest ograniczona. Link w opisie. Zainteresowanie Chin marką Jelcz pojawiło się w drugiej połowie lat 70. XX wieku. Wówczas chińskie drogi, zwłaszcza na prowincji, pełne były przestarzałych ciężarówek, głównie lokalnych kopii radzieckich ZIS-ów 150. Pojazdy te, choć były proste w budowie, nie mogły pochwalić się ani trwałością, ani jakimkolwiek komfortem, a ich konstrukcja bardziej przypominała relikt czasów wojny niż nowoczesne narzędzie pracy. W większych miastach sytuacja wyglądała nieco lepiej, bo pojawiały się tam japońskie Hino czy Isuzu. Pojazdy wytrzymałe, ale twarde i mało wygodne. Chińskie przedsiębiorstwa państwowe zaczęły więc szukać rozwiązań, które pozwoliłyby im unowocześnić flotę niewielkim kosztem. I tak ich wzrok padł na Polskę, a dokładniej na Jelcza, który w tamtym okresie był dumą polskiego przemysłu motoryzacyjnego. Szczególne zainteresowanie wzbudzały polskie doświadczenia w pracy na licencjach zachodnich marek. Jelcz dysponował 11-litrowymi silnikami Leylanda oraz skrzyniami biegów ZF, komponentami, które w oczach Chińczyków czyniły go marką z pogranicza świata socjalistycznego i zachodniego. Dodatkowym magnesem była współpraca z austriackim Steyrem, która niestety została przerwana zmianami w roku 1980. Mimo to kontakty handlowe z Chinami rozkwitały. Dla władz Jelcza każdy klient z zagranicy był cenny, zwłaszcza taki, który mógł zapłacić w tak zwanej twardej walucie. W rezultacie Polacy potrafili zaoferować Chińczykom nawet lepsze ceny niż krajowym przedsiębiorstwom, co też było z jednej strony bardzo smutne.
Pierwsze dostawy objęły szeroki wachlarz modeli serii 300, od Jelcza 315 przez 316 i 317, kończąc na modelu 325. Chińczycy zamawiali głównie wersje skrzyniowe, napędzane turbodoładowanymi silnikami o mocy 240 koni mechanicznych. W połowie lat 80. na Daleki Wschód zaczęły trafiać również ciężarówki z nowszej serii 400, w tym modele 415, 416 i 417. Samochody te trafiały do różnych gałęzi gospodarki, od transportu miejskiego przez przedsiębiorstwa budowlane, aż po firmy wydobywcze działające w trudnych terenach. Tam też Jelcze musiały znosić ekstremalne przeciążenia, nierzadko pracując w warunkach przekraczających normy eksploatacyjne. Mimo to kierowcy chwalili je za wygodę, prostotę obsługi i za trwałość. W porównaniu z ciężkimi, głośnymi radzieckimi konstrukcjami polskie pojazdy uchodziły tutaj wręcz za luksusowe. Między rokiem 1978 a 1989 do Chin trafiło blisko 6000 Jelczy, w większości ciężarówek, ale była też pewna liczba autobusów. Z czasem pojawiły się nawet plany uruchomienia w Chinach montowni Jelczy, co mogło być jednym z najambitniejszych projektów eksportowych w historii polskiej motoryzacji. Niestety, historia potoczyła się nieco inaczej. Na przeszkodzie stanęły tutaj głównie dwie okoliczności. Pierwszą była transformacja ustrojowa w Polsce. Upadek systemu centralnie planowanego sprawił, że przedsiębiorstwa takie jak Jelcz musiały odnaleźć się w realiach wolnego rynku. Stety lub niestety przestało istnieć państwowe wsparcie eksportu, a zaniżanie cen dla zagranicznych kontrahentów przestało być możliwe. Nowe zasady gry wymagały rentowności, co też oznaczało konieczność podniesienia cen do poziomu, który dla chińskich klientów okazał się być zbyt wysoki. Drugim czynnikiem były zmiany zachodzące w samych Chinach. W drugiej połowie lat 80. państwo środka otwierało się na świat i coraz śmielej współpracowało z zachodnimi firmami. W 1985 roku w prowincji Shaanxi rozpoczęto montaż ciężarówek Steyr, dokładniej tej marki, z którą wcześniej chciał współpracować Jelcz. Gdy w 1989 roku Chiny definitywnie zakończyły współpracę z Polską, w Shaanxi ruszyła już pełna produkcja Steyrów. Zaledwie kilka lat później, bo w roku 1994 rozpoczęła się współpraca z Manem, a efekty tej kooperacji widać do dziś. Chińskie ciężarówki Shaanxi MAN są jednym z filarów tamtejszego rynku. W efekcie Jelcz, mimo ambitnych i dobrze zapowiadających się początków, został w pamięci jako epizod. Ważny, ale niestety krótki.
Historia współpracy Jelcza z Chinami to przykład, jak dynamicznie potrafią zmieniać się gospodarcze układy sił. W latach 80. to Polska eksportowała technologie i doświadczenie do kraju, który dopiero uczył się przemysłu motoryzacyjnego. Dziś sytuacja jest dokładnie odwrotna. To Chiny dyktują tempo zmian, a europejscy producenci z niepokojem patrzą, jak chińskie marki zdobywają kolejne rynki. Jednak w tamtym czasie Jelcz odegrał rolę nie tylko dostawcy ciężarówek, ale i symbolu polskiej inżynierii, która potrafiła wzbudzić szacunek nawet w odległym Pekinie. Choć projekt ten niestety nie przetrwał transformacji ustrojowej, pozostawił po sobie ważne dziedzictwo, dowód na to, że polska myśl techniczna była w stanie rywalizować z najlepszymi, a Jelcz był marką, która na chwilę połączyła dwa zupełnie różne światy, Europę Środkową i Daleki Wschód. To historia, która przypomina, że w motoryzacji nic nie jest dane raz na zawsze, a wczorajszy uczeń może stać się jutrzejszym nauczycielem. Co ciekawe, być może w Chinach jeszcze gdzieś da się spotkać polskiego Jelcza, ale musi być to bardzo rzadki i unikatowy widok. Choć historia Jelcza w Chinach kojarzy się głównie z ciężarówkami, na tamtejsze drogi trafiały też polskie autobusy, a wśród nich wyróżniały się m.in. Jelcze PR110D, chwalone za płynność jazdy i pneumatyczne zawieszenie, które na tle lokalnych konstrukcji dawało pasażerom zupełnie inny komfort. Część trafiła do resortów i ośrodków wypoczynkowych na południu kraju, a wersje z klimatyzacją uchodziły za pojazdy wręcz klasy premium. Polskie ekipy serwisowe szkoliły użytkowników i wdrażały proste usprawnienia pod miejscowy klimat, dzięki czemu autobusy szybko zdobyły tam dobrą opinię. I tak powstał mniej znany rozdział eksportu. Obok solidnych ciężarówek to właśnie autobusy Jelcza pokazały w Chinach, że Made in Poland może oznaczać wygodę i elegancję. I to na tyle w dzisiejszym odcinku. Dziękuję za waszą uwagę i jak zawsze odsyłam Was do pozostałych materiałów na kanale. Na razie i cześć.